Dzień dobry, Kamil Błaszczyk z tej strony, dział transportu. Proszę Pani, kontaktuję się w związku ze zbliżającym się wyjazdem do Niemiec i pytaniem, jak u Pani sytuacja z transportem. Czy ma Pani może gdzieś złożoną rezerwację, czy pomóc znaleźć przewoźnika? Okej, rozumiem, dobrze. W takim razie proszę mi powiedzieć, z jaką firmą będzie Pani podróżowała? Dobrze, a będzie Pani wyjeżdżała zgodnie z rozpoczęciem zlecenia, czyli dnia 1 kwietnia, tak? Okej, rozumiem. Chciałem Panią jeszcze tylko poinformować, że jeżeli chodzi o opłacenie transportu, zajmie się nasza firma tym od 1 kwietnia. Także proszę się nie martwić, my się skontaktujemy z tym przewoźnikiem, o którym Pani wspominała. Przekażemy, że to firma będzie płacić, więc proszę tylko przygotować się do wyjazdu, spakować odpowiednio. No i mogę Pani życzyć tylko miłego dnia i udanego wypoczynku jeszcze przed rozpoczęciem zlecenia. Dziękuję ślicznie. Do usłyszenia. Dzień dobry, nazywam się Kamil Błaszczyk i pracuję w dziale transportu.
Drodzy Państwo, poruszamy dzisiaj temat dotyczący zmian w transporcie, jakie nadchodzą w naszej firmie. Na nasze pytania odpowie Pan Kamil Błaszczyk, wieloletni pracownik działu transportu. Panie Kamilu, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak już wiemy, od 1 kwietnia zmienią się zasady dotyczące finansowania przejazdów. Jak to będzie wyglądało? Co się zmieni?
Przede wszystkim na początku chciałem uspokoić wszystkie obawy. Zmiany, które wprowadzamy, mają na celu poprawę Państwa, komfortu Państwa pracy i komfortu przejazdów. W kwestii transportu wygląda to w ten sposób. Wszystkim opiekunkom i opiekunom, którzy wyjadą z nami do pracy od 1 kwietnia i później, to firma opłaci transport i będzie się to odbywało bezgotówkowo.
Rozumiem. A co z tymi pracownikami, którzy wyjechali wcześniej?
Jeżeli pracownik przepracował 8 tygodni, rodzina niemiecka bez zmian zwróci pieniądze do ręki.
Jak to wygląda w sytuacji, kiedy opiekunka dojeżdża własnym transportem?
Pracownik otrzyma wtedy pieniądze za dojazd przelewem wraz z pierwszym wynagrodzeniem.
Czy opiekunki mogą wybrać środek transportu, czy przewoźnik będzie narzucony?
Jeżeli chodzi o wybór przewoźników, będzie to zależało od indywidualnych ustaleń między opiekunką a pracownikiem działu transportu. Ustalenia będą uwarunkowane od miejsca wyjazdu i dojazdu.
Na co dzień rozmawia Pan z opiekunkami i opiekunami, którym pomaga Pan w znalezieniu transportu na zlecenie. Z jakimi opiniami się Pan spotyka odnośnie wprowadzanej zmiany?
Oczywiście zdarzają się małe wątpliwości, ale w większości panie są zadowolone. To dla nich również duże ułatwienie.
Dziękujemy bardzo.
Również dziękuję. Dzień dobry, Kamil